Lecimy do tabelki, która
W dniach 21 i 22 listopada w budynku dawnego Centrum Informatycznego UW odbyła się czwarta Ogólnopolska Konferencja Metodologiczna Medioznawców pod tytułem Metodologia w służbie teorii u źródeł projektów badawczych medioznawców, a także trzecia edycja warsztatów metodologicznych.
Jeżeli od 2 lat mamy dyscyplinę nauki o mediach, to przede wszystkim musimy rozmawiać o jej tożsamości, o języku i metodologii. Jeżeli taka konferencja jak ta odbywa się już czwarty rok rzędu, jest to ewidentny wkład w rozwój myśli i teorii związanej z tą dyscypliną. Jeżeli będziemy mieli odpowiednie argumenty po temu, będziemy w stanie zwracać się do ministerstwa, zwracać się do NCN-u, aby artykułując nasze potrzeby, móc składać odpowiednie wnioski i co więcej, aby osoby o odpowiednich kwalifikacjach je oceniały. Jest to jedna z podstawowych rzeczy, które nasze środowisko w bieżącym roku powinno załatwić.
Takie konferencje są potrzebne, ponieważ jesteśmy teraz na takim etapie kształtowania się i dyscypliny, i środowiska medioznawczego, komunikologicznego, że takie konferencje pozwalają zebrać wiele wartościowych osób z wartościowymi wystąpieniami i warsztatami w jednym miejscu, w jednym czasie, co sprzyja rozwojowi i dyscypliny, i też naszych przyszłych badań, bo wiele od siebie jesteśmy w stanie czerpać.
Podczas konferencji została zaprezentowana książka pod tytułem Nowe media – wyzwania i ograniczenia pod redakcją Tomasza Gackowskiego. Powstała ona m.in. na kanwie zeszłorocznej Ogólnopolskiej Konferencji Metodologicznej Medioznawców. Planowane jest również wydanie tomu podsumowującego obrady tegorocznej edycji konferencji. 21 listopada warsztaty metodologiczne poprowadzili dr Marek Kochan, dr Jacek Wasilewski i dr habilitowany Robert Szwed.
Wydaje się, że akurat refleksja metodologiczna w medioznawstwie wymaga pogłębionej analizy. Dlatego tego rodzaju warsztaty i tego typu inicjatywy, jak ta prowadzona przez Uniwersytet Warszawski, są niezwykle cenne. Warto rozmawiać o różnych metodach, dlatego że dzięki nim wiemy lepiej, po pierwsze, w jaki sposób analizować rzeczywistość, no i po drugie, jesteśmy bardziej skuteczni na przykład w aplikowaniu o granty.
W coraz większym stopniu żyjemy w świecie mediów, to znaczy, że coraz mniej rzeczy znamy z osobistego doświadczenia i coraz częściej wolimy poprzez media to oglądać, obcować z mediami, a nie z realnymi obiektami. Stąd wiedza, jak to przebiega, co z tego spotkania wynika, jak media rzeczywistość przedstawiają, w pewnym momencie może przekroczyć zainteresowanie rzeczywistością samą w sobie, więc w tym sensie uważam za naturalne zainteresowanie się mediami.
Konferencja i warsztaty metodologiczne medioznawców były poświęcone procesowi konceptualizacji przez medioznawców wybranych problemów badawczych w ramach nowej, starej dyscypliny nauk o mediach, wpisanej w rejestry decyzją minister nauki i szkolnictwa wyższego.
Te warsztaty nie dają prostych odpowiedzi. Bardzo wiele nich pytań pada, bardzo wiele rzeczy, które się tutaj pojawiają, są niejednoznaczne, czasami nawet kontrowersyjne, dlatego ta dyskusja, która jest w pierwszym dniu, zawsze po obradach w sekcjach warsztatowych, kiedy wszystkie sekcje zlewają się w jedno miejsce, no jest bardzo burzliwa i jest bardzo ciekawa, dlatego jest to bardzo rozwijające, tym bardziej, że wtedy też jest taka zasada, że każdy może wstać i powiedzieć w dowolnym momencie, kiedy chce, więc nie jest to typowy panel, tylko jest to rzeczywiście totalna dyskusja.
Po pierwsze, językoznawstwo od dawna wkraczało na obszar nauk społecznych. Zresztą uważam, o czym będę wspominała, że ta granica między naukami społecznymi a humanistycznymi jest granicą sztuczną i zupełnie niepotrzebną. Otóż językoznawstwo wkraczało już i na obszar socjologii, jest socjolingwistyka, i na obszar psychologii jest psycholingwistyka, i na obszary etnograficzne jest etnolingwistyka, mówi się o politolingwistyce, pojawił się też termin mediolingwistyki, czyli językoznawstwo ma już doświadczenie z tej dziedziny i wydaje mi się, że wiele, wiele koncepcji, wiele narzędzi wypracowanych właśnie doskonale obsługuje, w cudzysłowie mówiąc, te wszystkie dyscypliny, ponieważ wszystkie te dyscypliny zahaczają o język. Nie ma innego sposobu wyrażenia, tylko język. W dodatku no mamy też poza słowem obraz, ale to też jest pewien język i niektóre z tych językoznawczych przynależnych słowu metod również nadają się do wykorzystania przy analizie obrazu.
Chciałem Państwa zaprosić już za rok na piątą, bo to będzie już piąta jubileuszowa konferencja metodologiczna. Wtedy też będą czwarta edycja warsztatów metodologicznych. Za rok temat, jeśli nie pomnę, jeżeli się nie pomylę, dokładnie tak został zapisany: sieciowość mediów masowych w czasach mediamorfozy, cyfryzacji i konwergencji, myślnik nowa ekologia mediów. Tak więc tutaj będzie z jednej strony to hołd oddawany już świętej pamięci doktorowi Karolowi Jakubowiczowi, więc będziemy znów rozważać, na ile to medium determinuje sam fakt odbioru i sam fakt przekazywanej treści, tak więc wątki związane z determinizmem technologicznym również się pojawią. Zapraszam wszystkich Państwa.